Pierwsze spotkanie po COVID-zie, wakacyjne, a jednocześnie po zmianie, bo od 1 czerwca to już PKB Bydgoszcz i nowe możliwości dla przedsiębiorców z regionu i nie tylko.
Zapraszamy do współpracy kluby zarówno z Bydgoszczy, ale nie tylko, z okolic, można powiedzieć.
Z okolic.
Zapraszamy organizacje sportowe z całego województwa, no ale oczywiście zapraszamy biznes, ten duży i ten mały. Działamy zarówno lokalnie, ale i w skali całego kraju. Pomagamy też przedsiębiorcom w nawiązywaniu kontaktów biznesowych poza granicami Polski. Już wkrótce będziemy informowali, kiedy będzie kolejne
Kolejne spotkanie.
spotkanie. Zapraszamy.
Byłam dzisiaj na spotkaniu pierwszy raz i rozważam członkostwo i myślę, że się zdecyduję, a dlaczego? Przede wszystkim świetna atmosfera, bardzo otwarci ludzie, bardzo sympatyczni, każdy z każdym rozmawia, nie ma jakiejś takiej bariery ani sztywnych konwenansów, co mi się bardzo podoba. Druga sprawa to dzielenie się kontaktami, networking, prelekcje, wystąpienia dają bardzo dużą wartość i od każdej osoby można się dowiedzieć czegoś ciekawego. Także każdemu, kto rozważa wejście do klubu biznesowego, polecam serdecznie, ponieważ na pewno można tutaj uzyskać i wartość, i kontakty, i można jeszcze dawkę śmiechu.
Reprezentuję spółkę Marelux. Zajmujemy się kompleksowym wykonawstwem robót elektrycznych i teletechnicznych na terenie całej Polski. W klubie jestem członkiem od lutego bieżącego roku. Zostałem tutaj zaproszony przez Tomasza Kośmidra. Czuję się to bardzo dobrze, rodzinnie. Dziękuję bardzo.
W naszym uniwersytecie wspieramy kluby biznesu, ale przede wszystkim przedsiębiorców, którzy w tym klubie się zrzeszają. Dajemy im szansę rozwijać się, drążyć tematy innowacyjności, wspierać ich w realizacji projektów badawczo-rozwojowych i dzięki temu, że jesteśmy w klubie, możemy wspierać tych przedsiębiorców, którzy są blisko nas. Zapraszamy serdecznie wszystkich.